O, <laughs> właśnie miałam się witać, a słuchajcie, wpadł subek. Bardzo, bardzo dziękuję, Natalia, to miło z Twojej strony. I tak, słuchajcie, witam serdecznie w dzisiejszym odcinku. Dzisiaj będziemy robić coś troszeczkę nietypowego. Będę robiła challenge z The Sims 4. Ja już od bardzo, bardzo dawna go planowałam, ale jakoś wiecznie nie wychodziło, było przekładane na przykład przez serię. Teraz mamy serię z Krainy Magii, nazywamy ją Magia Księżyca. I tak, koniec końców, przechodźmy do tego, co chciałam powiedzieć. Dzisiaj robimy 10-minutowy challenge, jeśli chodzi o budowanie w Simsach. To oznacza, że będę miała równo 10 minut na to, żeby zbudować dom. Więc trzymajcie za mnie kciuki, życzcie mi powodzenia, a ja cóż, ustawiać będę timer i lecimy. Słuchajcie, oprócz tego, że to jest 10-minutowy challenge, chcę to trochę podkręcić, dlatego zrobimy tutaj randomową liczbę, na ile simów ma być. Jak wiecie, maksymalna liczba to jest 8. I tak sprawdźmy, jaką liczbę nam wygeneruje. 8? Dla 8 simów w 10 minut? Ojej, będzie ciężko, będzie ciężko. Trzymajcie za mnie w takim razie mocno, mocno kciuki. I tak, no, będę zaczynać. <laughs> Powiem Wam szczerze, że nie mam pojęcia, jak zdążę zrobić w pełni funkcjonalny dom aż dla 8 simów w 10 minut, ale nie poddam się, zrobię co mogę. I niestety, słuchajcie, nie jestem w stanie Wam zrobić minutnika fajnie na ekranie, dlatego posłużymy się moim telefonem. I tak, jak widzieliście, 10 minut ustawione, klikam rozpocznij. I zaczęło się odliczanie, więc teraz, słuchajcie, trzeba na szybko, szybko postawić dom. Myślę, że im prostszy tak naprawdę, tym lepiej nam tutaj posłuży. I miejmy nadzieję, że tak będzie.
I tak, miejmy nadzieję, że layout się sprawdzi, bo tak naprawdę za bardzo nie będziemy mieli czasu na poprawki. Z jednej strony mam tą przewagę, że nie mam za wielkiego wyboru, ponieważ nie mam wielu dodatków w Simsach, a z drugiej strony i tak uważam, że 10 minut na 8 simów, no to jest bardzo mało. Więc tak, zobaczymy jak pójdzie. Na razie myślę, że chyba skupimy się na środku, a nie na zewnątrz, jeśli chodzi o mieszkanie. Jeśli chodzi o dom <laughs> w sumie. Już się plączę, a jeszcze nie zaczęliśmy tak naprawdę na dobre. Ja sobie tutaj zrobiłam taki mały kącik, żeby pamiętać, że chcę łazienkę, ale jeszcze nie wiem ile miejsca będę chciała na nią przeznaczyć. I tak. I robimy drzwi. Tak naprawdę tutaj myślę, że będą kolejne sypialnie podzielone w ten sposób. Więc tak, drzwi, drzwi, gdzie jesteście? Dobra, i oświetlenie. Oświetlenie to teraz taki priorytet. A i zapomniałam powiedzieć, że nie będę korzystała z gotowych pomieszczeń, nie? Bo uważam, że to nie fair. O, gdzie jest to światło? O, jest. Dobra, super. Użyjemy tak naprawdę wszędzie tego samego światła. Pierwsze, co musimy zrobić, to myślę, że postawić schody na górę, bo bez tego to będzie jedna wielka lipa. Schody chcę, żeby... O, super. Tak, tak, jest dobrze. Żeby były gdzieś właśnie na wejściu. I tak zobaczmy, czy tutaj wciśniemy jakąś kuchnię. Myślę, że jak najbardziej tutaj kuchnia nam się na luzie zmieści. Nawet chyba zrobiłam ją za dużą, powiem Wam. Zrobimy w ten sposób. Oczywiście przydałby się zlew. Przydałaby się jakaś mikrofalówka. Na razie same potrzebne, niezbędne rzeczy. Skoro dla 8 simów, to potrzebujemy jakiegoś dużego stołu. Nie będę kombinować, wykorzystamy to po prostu, bo tutaj wiem, jaki jest swatch i wiem, że co do czego pasuje. <laughs> W międzyczasie może jakieś książki, coś.
O, w tym klimacie. I tak naprawdę nie mamy za bardzo miejsca na duży pokój, na to wychodzi, dlatego zmniejszymy łazienkę. I najprostszym rozwiązaniem chyba będzie po prostu powiesić telewizor, walnąć jakąś kanapę, jakiś stoliczek i to byłby nasz duży pokój. <laughs> Więc nic wielkiego, nic dużego. No ale zawsze, słuchajcie, zawsze coś. Lecimy w takim razie do łazienki. W łazience na pewno chcę, żeby był prysznic, jednak to jest prysznic z wanną, jednak to jest wielorodzinna tutaj rodzina i dla malućkich myślę, że na pewno się przyda, że jest tak, a nie inaczej. Trzeba też powiesić jakieś lusterko i dać płytki. Ogólnie ścian jeszcze nie robiliśmy. <laughs> I tak. I jakieś takie bezdety tutaj, wiecie, tego typu. Może wróćmy na chwilę do ścian, na szybko. Na tyle, na ile się... Nie chciałam różowego. Jak nie ma co zmieniać, halo. No. Znowu ten sam kolor, co jest? Dobra. Więc tak, na szybko w ten sposób. Tutaj myślę, że zrobimy pokój dla dzieci, tak będzie najprościej, więc weźmy tutaj jakichś malućkich. To nam da już dwóch simów z głowy. Oprócz tego, słuchajcie, gdzie są te łóżeczka? Dobra, postawimy jeszcze takie dwa łóżka, to nam da... No nie, dwa łóżka to zdecydowanie za dużo. Będziemy mieli w takim razie tutaj trzech malućkich. Jakieś pudełko z zabawkami, oczywiście, że się przyda. Jakiś misio, coś tego typu. Zapomniałam o sprzętach, słuchajcie, dla malućkich. Trzeba tu gdzieś wcisnąć. No dobrze, będzie bardziej na wejściu, trudno się mówi. Postawimy tutaj krzesełko dla Dzidzi. No i potrzebny będzie nocnik, więc dobra. Nie ma czasu, słuchajcie, <laughs> dalej tutaj kombinować. Lecimy na górę, tak naprawdę na górze wychodzi na to, że będzie po prostu Łazienka, wszyscy będą schodzić na dół się kąpać, bo nie mam czasu już tego przestawiać. Czas nas coraz bardziej goni. Zostały mi 3 minuty tylko, a 3 minuty to już dla mnie naprawdę malutko, jak na coś takiego. Dlatego lecimy, słuchajcie, tutaj z kolejnymi łóżkami. To już nam daje 5. Z rodzicami to jest 7. Czyli potrzebujemy jeszcze jedną osobę tutaj. Dobra. Jest ok, każdy ma coś tam innego. Czyżbym miała się wyrobić? Słuchajcie, 2 minuty 44 sekundy. Ściany, ściany, ściany. Ściany, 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 ściany. Ściany, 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 ściany. I tak, i łazienka. Dobra, w łazience może połóżmy kafelki w jednej i w drugiej, skoro mamy jeszcze na to czas. Czy pamiętałam o koszu na śmieci? Tak. Okien nie mamy, o matko jedyna. Okien ani dachu. A, i na zewnątrz nie jest pomalowane. Nie. A już się cieszyłam, słuchajcie, że mam czas. A tu wyszło szydło z worka. Okej. Odstaję z tej strony. Nic fancy nie będzie na pewno przed domem. Na to czasu nie znajdę. Ale może chociaż dom zrobimy jako tako jeszcze przystępny w miarę. Na pewno potrzebujemy skrzynki. Potrzebujemy kosza na śmieci, mimo że tutaj je na zewnątrz jest. Potrzebujemy skrzynki na listy. Niech tak będzie. Okna, okna, okna. Okna by się nam bardzo przydały. Myślę, że jedno możemy umieścić w ten sposób. Tutaj w kącie coś, gdzieś, jakoś. Nie będą ładnie rozmieszczone te okna. Oj, nie <laughs> będą. No ale jakoś radzić sobie trzeba, nie? Więc tak, okna są. Może zdążymy w takim razie szafę jeszcze dostawić. Fajnie by w sumie było. Tutaj szafeczka.
Tutaj jakaś szafa jest, to by w brązowym odcieniu? Jest, dobra, może jeszcze jakieś lustro w takim razie. Komputer może zdążymy, albo chociaż biurko, no bo tak naprawdę dzieciaki też muszą gdzieś lekcje odrabiać. Okej, biurko mamy. Czy zdążę drugie takie same z komputerem? Oto jest pytanie. Zostało mi jakieś 10 sekund, słuchajcie. Komputer, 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 komputer. Komputer jest! Jest, dobra, dobra, dobra. Nie ma tragedii. Co jeszcze możemy tutaj dodać? Jakąś lampkę. Lampka jest, coś do aktywności. Ła! <laughs> Dobra, słuchajcie. Nie wiem, nie wyszło mi najlepiej, ale myślę, że jak na 10 minut w całkowitym stresie nie wyszedł aż tak źle ten dom. Co prawda nie mamy żadnych drzew w okolicy, nie mamy jakiegoś mega wejścia, no okna wyglądają fatalnie, nic nie jest jakoś mega rozplanowane, ale jak na 10-minutowy challenge myślę, że nie było źle. Dajcie mi znać, czy chcielibyście zobaczyć mnie przerabiającą właśnie ten domek na coś ładniejszego, mając więcej czasu. Zobaczymy, co wy na to. Dajcie znać, jak uważacie, jak sobie poradziłam z tym challenge'em. Ja jeszcze się upewnię, czy na pewno zrobiłam na 8 simów. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tak, <laughs> zrobiłam na 8 simów. Słuchajcie, mieszkanko. Myślę, że tak. Myślę, że dom wyszedł no w miarę okej, jak na ilość czasu. Co prawda wiele rzeczy jest tutaj z defaultu, nic nie jest jakoś mega, mega urządzone, ale coś tam się udało. Dajcie mi znać, czy chcecie zobaczyć, jak przerabiam ten dom na troszeczkę ładniejszy, troszeczkę bardziej funkcjonalny i jak dorabiam otoczenie. Z mojej strony to będzie na tyle. Dziękuję wszystkim za oglądanie. Jeśli Wam się podobało, to zostawcie kciuki w górę, a jeśli jest ktoś tutaj nowy i jeszcze nie zasubskrybował, to będę wdzięczna właśnie za kliknięcie tego przycisku subskrybuj oraz za kliknięcie dzwoneczka. W galerii możecie mnie znaleźć, jakby jak wchodzicie w galerię, wpisujecie ID konta i ja, wpisujecie Yumi czy Official i w ten sposób jesteście w stanie znaleźć mnie w galerii. Ja w galerii mam dużo więcej tak naprawdę rzeczy, no ale wiecie, wtedy są już jako zawartość zmodyfikowana. Koniec końców wyszedł nam dom tutaj za 41 556. No, w sumie jak na 8 simów to chyba tragedii nie ma. I tak żegnam się z Wami. Pa, pa!